Pokazały się pierwsze gołębie. Aj, trochę zaskoczyły. Trzy chyba już są odbite. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Aj. No chodź, chodź, chodź. Trzy są. Chodź, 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 chodź. Sześć jest. Chodź. Muszę zawołać one. Chodź, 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 chodź. Straszny wiatr je przegonił. To jest mocny wiatr. No chodź, chodź, no chodź. Chodź, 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 chodź. O, tu są te trzy. Już jedzą. Chodź, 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 chodź. No chodź. Idę po karmę, bo one z tym wiatrem to nie chcą wchodzić. Co to? Kto tu przyjechał pierwszy? O! Dariusz Bieniek, Mul i Mul. Chodź, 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 chodź. O, jest następny. O, tam następny jakiś. Nie, to nie nasz, to dziki. No od tyłu, od tyłu. O, jest grupa. Chodź, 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 chodź. O, tu jest następna. Chodź, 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 chodź. O, następne. O, tam następne z różnych stron lecą, ale no troszeczkę są przewiane te już gołębie. No to wraca wszystko od tyłu. Chodź, chodź! O, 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 jak tam idą z góry. O, o. No dzisiaj to mogły mieć pięćset kilometrów. To by leciało pięć godzin. A tak to mówię, przewiane. No ale no cóż, muszą sobie radzić z każdego kilometrażu.
<coughs> Czy to jest, mówię, pięćset kilometrów czy dziewięćdziesiąt. Gołąb musi sobie w każdych warunkach poradzić, przy każdym wietrze, przy każdej pogodzie. Mówię, to wszystko zależy od gołębi. A mówię, dzisiejszy lot był takim, mówię, trochę się tego lotu obawiałem, gdyż jest bardzo silny wiatr. Zresztą to widać. To jest trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Ech, pokazują prognozy. A one, mówię, są w tej chwili w fazie takiej dosyć rozpierzonej, e, chociaż ładnie pokrywy e, uzupełniają, czyli na finał będą idealne. Jeżeli nie będzie e, deszczu, to będzie super lot. Chodź, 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 chodź. No i mamy chwilę przerwy. Pierwsze grupy się pokazały, jest trzydzieści ileś gołębi. A na resztę czekamy. O, jest tam następne. Zaczyna kropić deszcz. Zaczyna kropić deszcz. O, następne wracają od tyłu też. Zaczyna kropić deszcz. Miejmy nadzieję, że gołąbki się zlecą do finału, że ma być ich najwięcej. Czyli, o, jest następna grupa. Czyli, żeby się to udało, tego życzę wszystkim. Dzisiejszy lot dosponsorowany, o, następna grupa. Dzisiejszy lot dosponsorowany przez, przez firmę Centrum Zdrowia Gołębia, czyli do pierwszych trzech gołębi są nagrody rzeczowe w postaci preparatów, jakichś gadżetów. Podejrzewam, jeszcze tego nie widziałem. I zapraszam na finał. Zapraszam na finał. Finał w poniedziałek, czternastego, czyli już pewny. No, tych gołębi troszeczkę na pewno będzie. Na finał czternastego, pięćset pięć kilometrów. Na pewno będziemy lecieć w coś w tym stylu. Czyli do usłyszenia. Dobry lot. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. Dobry lot.